No dobra, sytuacja jest poważna. To znaczy, muszę trochę jęczmień przesuszyć. Bardzo niska temperatura, trochę wentylatora. Potrzebuję pół stopnia dosłownie, żeby to weszło, znaczy zostało przyjęte, bo teraz się kręciło to, co próby dawałem, koło 15, 15,1. Jak będzie 15,1, to już jest wyrzucony, więc zbijam do 14,5, żeby było na styk. Także krótkie i takie bardzo delikatne suszenie. Pięknie. Jeszcze gradu tylko brakuje, co nie? Pierwsza łyżka jęczmienia. Temperaturę ustawiłem na jakieś 37 stopni, żeby było bezpiecznie. Ziarno. O, czyszczenie magazynu. Tyle zostało. No i już się nie zmieściło. Niestety. Tu będzie z jakieś 4 tony, co nie? 5 może nawet. I wsio.